Kupa. Fajnie.
Witam serdecznie, z tej strony szametu z blogu My V P N World. E, ze mną jest White Pastor. Przywitaj się ponownie.
Dzień dobry.
No, super. Pokażę wam dzisiaj, jak grać w Factorio. E, jesteśmy połączeni w Tunngle. Jesteś już? Masz jakąś mapę? Mogę się dołączyć?
E, mam nową.
Dobra.
Nową.
E, zanim zaczniemy, e, sprawdźcie wersję gry. To jest ostatnia wersja dostępna. Sprawdzimy aktualizację, których chwilowo nie ma. E, w opcjach ustawcie sobie w zakładce inne, wybierzcie zezwól na eksperymentalne aktualizacje i wtedy sprawdźcie aktualizację. Powinniście wtedy mieć tryb multiplayer. I tyle. E, wybieramy sobie graj. Z racji, iż będziemy dołączać do gry wieloosobowej, wybieramy, jak nie trudno zgadnąć, grę wieloosobową i dołączamy do gry. Wpisujemy adres I P osoby, z którą gramy. W moim wypadku po prostu będzie to skopiowanie adresu I P. Gra sama domyślnie dopisze sobie, e, port, na którym będzie grać. Port możemy zmienić w ustawieniach. To pokażę Wam w kolejnym filmiku, jak zmienić ustawienia danego portu. Możecie wybrać dowolny port, przekierować go w routerze i zapisać zmiany z tego portu w pliku konfiguracyjnym. W tym momencie nie jest nic zmieniane, więc gra automatycznie sobie pobierze port, jaki ma i połączy się. Nie skomplikowałem tego za bardzo? Chyba nie.
Nie.
Powinno być ok. Dobra. No to w takim razie łączymy się z grą.
Pan Kowalski zrozumie.
Pan Kowalski, no ciekawe. Ja widziałem wielu panów Kowalskich, którzy nie rozumieli. Na przykład nie wiedzieli, jak się zapisuje w notatniku plik z innym rozszerzeniem.
Mm. Też dobre.
No.
Widziałem, jak nauczyciel kopiował adres z Google do YouTube'a.
No widzisz?
Wchodzi w YouTube'a, wpisuje youtube kropka com, potem bierze zamiast kontrol C, zaznacza, kopiuj i bierze do góry i wkleja.
No wiesz, nie wszyscy znają skróty klawiaturowe, prawda?
Ale to wystarczy u góry wpisać, bez... bez...
Pff, słuchaj, dojdzie do tego. Najlepsze jest właśnie to, że on sam do tego dojdzie, że może zrobić coś szybciej, rozumiesz? Później będzie zaskoczenie. Wow, ja to sam zrobiłem! Wow, ja tak mogę to zrobić! Ale mi się dołącza. Strasznie pobiera.
Bo dałem nieskończoną mapę generowania. Ale nie jest tak dużo, nie jest tak dużo wygenerowane.
O, bo masz mało odkryte, ona będzie generowana na bieżąco, jak będziesz odkrywał.
No właśnie, no to... No to...
Dobra, nieważne. Mamy trochę czasu, żeby się połączyło. Jesteśmy! Hurra! Dobra.
Przy grze można naprawdę dużo godzin, dni, no miesięcy.
Jak najbardziej, pewnie, pewnie, że tak. Tyle tylko, że to trzeba mieć zrozumienie, jak gra chodzi, bo dla mnie...
Tak. No. Bo tak na Wikipedię co chwilę wchodzić, to tu to, to już samobójstwo.
Dla mnie niestety gra nie jest specjalnie Ehm, co ja chciałem sobie zrobić? Chciałem sobie zrobić żelazny topór.
Jak topór? Kilof.
Nie no, tam to się nazywa topór.
A no, topór. Ej, dziwne.
Na, nazbieram sobie drewna w takim razie. Pozbieram sobie płytki twoje.
A, to wiesz.
Poszukam, gdzie tu fucking jest wągiel.
E, nie ma, ja drewna ścinam.
Jak to nie ma węgla? Drewna? Nie, nie ustawiłeś węgla?
Ustawiłem wszystko na domyślne i nie chciało mi się zmienić.
W sensie, że będziemy szukać węgla teraz.
Trzeba było wziąć edytor mapy i na prezentację.
Węgiel, węgiel.
I będziesz kopać, a potem zasuwać pół mapy, żeby donieść parę węgla.
No właśnie o to chodzi. That's the fucking point. Trzeba było ustawić ten węgiel.
Nikt... Ale nikt ci nie kazał ten tu robić bazy po pierwsze. Po drugie ma...
To ty zacząłeś tutaj bazę robić, nie ja. Hello?
Bo to jest moja baza, a ty sobie możesz robić gdzie indziej, tak?
Oh, Jesus. Nie no, no i chusteczka węgla. Nie, dobra, mam węgiel. Wow. Oh yeah. Oh yeah, check it out, mam węgiel. Yeah, yeah, yeah.
Uff. Gdzie jest?
Dobra. Co ja muszę?
Gdzie
Podajnik sobie zebrać.
jest? Ty zbieraj miedź, a ja żelazo. O.
Czaj, bo najpierw trzeba podajnik zebrać. Tu są jakieś ryby w wodzie, wow.
Jaki, jaki podajnik?
No, żeby zbierał węgiel, tak? Hello.
To się nazywa spalinowe wiertło górnicze.
Podajnik, żeby zbierał... No, dobra, no to fakt, źle się wyraziłem. Mea culpa. Dwie kłody mam, mam tylko dwa węgla, dwa, dwa drewna mam.
Mm.
No i jak widzicie, gramy sobie.
Bez lagów.
To mi coś właśnie tnie, ale podejrzewam, że to mi Fraps po prostu wali.
Nie, nie, a to jest beta jeszcze, nie?
To ciągle tak, czekam aż w końcu wyjdą na Steama, ale...
No to dobrze i tak, bo nie ma jakichś crashy, ja jeszcze nie spotkałem się, ja mam chyba przegrane dwadzieścia godzin na save'ie. Ciekawe, czy wrogowie się gdzieś tu... Tam.
Daj ten domyślnie, to trochę, przy... trochę czasu minie, oni się przywloką dupsko.
Mhm. A co ty robisz?
Ja zbieram węgiel. Nie wiesz.
Ale ty jesteś, ty jesteś dziwny, patrz, robisz, bierzesz tą skrzynię i stawiasz ją sobie tu i to się samo zbiera.
No coś ty.
No tak. A jak ja metal zbieram?
Nie trzeba podajnika?
No nie, tak widzisz, masz tą strzałkę na tym, nie? No to od razu wrzuca ci do tego.
Faktycznie.
No ja zawsze podajniki klepałem. Nie, poważnie, no widzisz, no ja tą grę to mówię.
Tak.
A tak w tutorialu było, czy sam do tego doszedłeś?
Nie, sam do tego <laughs> doszedłem. No bo sobie zobaczyłem po co, jak to zawsze dropi, ym, jak nie miałem tych taśmociągów, nie?
No ja właśnie taśmociągi klepałem.
No, no, to zobaczyłem, że to dropi na ziemię, nie? No to sobie pomyślałem, postawię sobie skrzynię, no i leci, nie?
Ciekawe, czy oni o tym wiedzą, czy nie.
Tylko jak masz piece, to, to już...
No to wiem.
To już trzyma.
Drewno zasmarkane tutaj od zasmarkania.
Um, a jest tam na dole gdzieś? Nie ma żelaza. Czekaj, jak wygląda węgiel?
Czarny.
No to trochę... Ej, tam na dole jest chyba tak pełno tego.
Nie wiem, ja ci powiem fucking, że...
Zabieram się stąd. Nie podoba mi się tu. Wszędzie drzewa. Nie, nie ma kopać. Oj, lag.
To taki zdrowaśny poleciał. Czekaj, bo tu kam kamienia wydobywam.
Po co przepalasz kamień?
Na razie nie przepalam kamień, na razie ja wydobywam kamień na piece.
Aha. No to masz.
Właśnie.
Ale jakie piece? Robisz z pięć sześć, a zaraz co robisz elektryczność i masz... Yy, nie musisz.
No nim ja dochodziłem do elektrycznych pieców, to uuu, matko jedyna Jesus.
Ja w dwadzieścia minut może, pół godziny max, coś takiego.
Nie u mnie. U mnie to fucking czasu zabierało w multum. Nim ja dochodziłem do elektrycznych.
Znaczy, no, no tak, za pierwszym razem tak, ale potem to już się ogarnia, to, to się ogarnia, nie?
Mm.
Jak się ogarnia, to się ogarnia.
U mnie to jest rozwój tak szybki normalnie, że Jesus. Ale żeś mapę wziął, niech cię kaszanka.
Nic nie widać. Nie, ale samo się wygenerowało. Dałem na domyślne.
To ciężko było dać częściej, albo rozmieszczenie mapy bogacej.
To ty dasz.
No chyba zaraz tak zrobię.
O, o, nie idź tam. Kurde, i zaraz do nas pójdą. Nie widzisz wrogów? Do mnie.
No to dawaj, jedna z jest dwóch, to ich zaraz ogarniemy.
Ale ta baza przecież ich atakuje.
Tak? Jak, jak tu się atakuje w tej grze?
No!
Bo już nie...
Chyba spacją. Już nie pamiętam. Ja bez wrogów zawsze gram. Cofaj się, cofaj.
Co myślisz, ja robię?
Eee, cofasz się powoli? Chodź. O jest. Nie mamy tyle ammo. Nie ma tyle... Czekaj, a właśnie, to ja sobie w craftingu zrobię szybko. Bo mam pełno metalu. Cho- Chodź, dam ci trochę zaraz.
Thomas. No spokojnie, już to robię.
Dobrze, wszystko wykorzystane na ammo. Tylko co z życiem gorzej?
To nam zejdzie nam trochę.
No za daleko stoisz. A spację można przytrzymać.
Trzymam spację.
A ja ciągle trzymam jak głupi.
Dobra, gra mi złapała crasha, więc zaczynamy na nowo i tym razem ja założę grę. Więc wybierzemy grę wieloosobową, nową grę.
Masz jakiegoś save'a?
Mam, mam takiego paskudnego, że oczy bolą.
Ale to wgraj, to lepsze to niż zaczynać kopać węgiel ręką.
Żeby nie było, żeby nie było.
Wiesz. Ale dobrze.
Widzicie czas w, grę, w grze, a gra wygląda po prostu
A ile czas masz?
cztery i pół godziny.
A, no to wiesz, ja w dwadzieścia zrobiłem tak szesnaście albo osiemnaście miałem już ropę naftową.
No to ja mam ropę naftową. Ja już mam tutaj przetwarzanie ropy naftowej. Ja mam piece elektryczne, indukcyjne.
A kiedyś było głupio, bo się... Bo, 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 no ja mam wszystkie elektryczne, ale mm, kiedyś się nie dało postawiać dwóch laboratoriów, żeby robiły naraz. I dlatego to mi zajęło dwadzieścia godzin.
Nie no, ja mam dwa laboratoria, ale ja mam problemy z y, pakietami
Mm. Ja mam wszystkie zautomatyzowane.
naukowymi.
Tylko mi fioletowego brakuje, a tak to już mam ten... I tylko up- upgrade'y robię.
Ja mam na razie zielony, dopiero dochodzę do niebieskiego.
O,
Mówię ci, że to jest masakra. Ja nie, po prostu nie mam... Wysyłanie mapy. Ja po prostu nie mam...
smykałki.
E, nie tyle smykałki, tylko po prostu ja potra- nie potrafię tego zorganizować. Ja wieki temu, wieki temu grałem w SimCity. Jakbym zaczął grać SimCity na nowo i byłbym kiedy, tak dobry, jak byłby, byłem kiedyś, to bym to potrafił zorganizować to w miarę logicznie. Miałbym pas transmisyjny z metalem czy z czymś tam i by to wyglądało, miałoby ręce i nogi, ale po prostu
E, ale widziałeś, nie? E, gościu miał taki safe, nie? Że jest takie wielkie koło i to se jeździ. I tam e, tak jakby wszystkie materiały się zbierają do jednego kółka, nie? I to z tego wszystko tak te maszyny wybierają, nie? Bo potem masz te rączki, co wybierają tylko konkretne materiały, nie?
logiczne te, no, podajniki.
No, to, to, to jest, to jest potem...
Ja widziałem kolesia, który miał, wiesz, pociągiem wszystko transportował.
No tak, ale ja...
Ale to na, na początek musisz się rozbudować, musisz zrobić sobie ulepszenia i dopiero później, jak już masz konkretnie poustawiane, możemy zacząć rozmawiać o, e, proszę ja ciebie, o tym, o automatyzacji wszystkiego.
Tak. Ale nie... Po, po, pociągi to jest przecież droższe, to pali więcej. Lepiej sobie taśmociąg postawić.
No, dołączyłeś się. Owszem, jak najbardziej.
Dobra. A ty widziałeś tam ten mój safe?
Ten pierwszy.
No ten mój, co kiedyś próbowaliśmy na LAN.
No widziałem go, widziałem go.
No. Nie no, no takie, takie...
To nie jest fajne, to <laughs> ja to wiem, ja po prostu dałem sobie spokój.
Powiem, nie, nie, powiem ci tak, jest, yy, znam gościa, który by nawet tyle nie zbudował.
Ja po prostu dałem sobie spokój. Ja dochodzę, patrzę, co muszę mieć na niebieski i sobie po prostu daję spokój, mi się nie chce pieprzyć. Idę sobie i gram w Payday. <laughs> I zbie-, zbieram punkty na, na levele.
Widzisz, właśnie dlatego nie ogarniasz takich gier. Powinieneś więcej w strategię grać.
Ja gram w strategię, ale mówię ci, mój rozwój to jest po prostu prędkość szarżującego ślimaka.
No.
Ja mam czas, mi się nigdzie nie śpieszy, ja wszystko sobie powoli robię. Dlatego właśnie to wygląda tak, jak wygląda. Czekaj, fucking, bo co, nie mam...
Mhm. Dobra, dobra, tu są zielone eliksiry, a jakie zabierasz do góry?
<laughs> Na piechotę!
<laughs>
<laughs> Poważnie ci mówię.
Mam pomysł.
Dlatego to jest, to jest wszystko po prostu baza, to jest podstawa na jak się wybuduje, jak sobie o, no nawet nie ogarnę, jak sobie po prostu...
To... Ej, mam pomysł. Kliknę T i ci zmienię ten badanie.
Czekaj właśnie, bo idę do, doładować i do ten...
<laughs> I...
Do laboratorium idę doładować. Jak się, jak się... No nie, nawet laboratoria wszystkie działają. Jak się wybuduję, jak sobie zrobię... Em,
Tak.
no. To, co chciałem powiedzieć, jak sobie zrobię, to wtedy się przeniosę w inną mapę i tam sobie po prostu zrobię tak, jak chciałem.
Ale... Mhm.
Tak to wyglądało.
Możesz sobie na edytorze zrobić.
Nie, nie chcę mi się na edytorze bawić.
Ale w sensie minerały sobie rozmieszczasz i wszystko, żeby ci było wygodnie, nie?
Nie, no to już jest taki cheating paskudny.
O. Masz badania skończone.
Nie wiem, dlaczego tutaj są te słupy połączone.
Czemu? Ty jeszcze na tych pierwszych słupach wszystko robisz? O matko. O.
Tutaj tak, bo tutaj po prostu chciałem połączyć, ale później sobie zrobiłem te większe słupy, prawda?
Tak, tak, ale ja najczęściej używam tych średnich, bo one mają dobry zasięg i ten.
No dlatego właśnie mówię, że to jest po prostu zrobione baza tylko i wyłącznie do budowy. Co ja tu mam? Obrony nie chcę, prędkości nie chcę. Ehm, to zrobimy. Energię słoneczną. To jest po prostu...
A czemu tu jest rura ucięta?
Ona idzie.
Nie no, tu zobacz. Tu, tu jest dziura. Tu nie ma nic.
Gdzie ta rura szła? O ty fucking dziwko, czekaj.
Dziura.
Z ga- do gazolu gdzieś miała iść.
Najzwyklejsza dziura.
A, tak, dobra, no, bo zrezygnowałem z gazolu, bo przyniosłem sobie gazol gdzie indziej.
No. Do plastiku, tak, to jest to.
A co to za zakład chemiczny? Co to robi?
E, plastik.
A, plastik! A, bo jeszcze grałem, jak to było takie, wiesz, takie czarne.
Plastik był czarny?
No takie, tak, nie, sorry, takie szare, ale to był taki prostokąt, czy trójwymiarowy, czaisz, nie? Bryła taka.
Nie kojarzę. Ja gram z przerwami w tą grę.
Mm, no ale ja grałem wtedy, jak ty nagrałeś ten filmik, to wtedy tak. Od tamtego update'a i tam miałem mapę i to.
Faktycznie tu jest...
Dziura. Gaz ci się ulatnia.
Hmm. Nie, nie ulatnie, bo on stoi w miejscu. W takim razie... Ja gdzieś mam... Zbiorniki? Dupnę sobie dwa zbiorniki.
E, a ty dałeś na dziewięćdziesiąt? E, opóźnienie.
No takie chciałeś na początku?
No. Nie, no bo tak strasznie takie te F P S-y mi lecą. Na przykład dałem z kolegą se na trzydzieści, to co chwilę były lagi, bo miał za duży, za duży ping. A jak dałem za duży, to było coś takiego, że klikasz i po pięciu sekundach robi ci tą akcję, nie?
Hmm, dobra, teraz mi gazol leci. Awesome stuff, cool, cool, cool.
I jak to jest, że
No i moi drodzy, słucham, co?
jak to jest, że ty tu masz kamienne piece i jeszcze z drewnem, jak możesz mieć elektryczne?
Owszem, ale widzisz, że tam mówisz o miedzi.
No, no, to tam możesz postawić se dwa albo jeden.
No ja wiem, ale widzisz, że ta zapotrzebowanie na miedź tam nie jest zbyt wielkie.
No, no to...
Dlatego właśnie tak to wygląda, jak wygląda, bo nie potrzebuję więcej miedzi.
To tutaj miałeś kryzys?
<laughs> To jest moja chyba piąta czy szósta mapa. Słuchaj, kiedy ja w końcu zrozumiałem, że mogę ciągnąć z jednej pompy yy,
No. Wodę. <laughs>
wodę, albo ewentualnie mogę pompę dobudować, prawda?
No, a ja na początku kładłem chyba z siedem albo osiem boilerów i, po, i do jednego Steam Engine'a, nie? A potem znowu siedem, osiem i jeden Steam Engine.
No właśnie tutaj mam, widzisz, cztery, cztery i dopiero rozbudowane są.
No, ale wiesz, że je możesz łączyć?
No teraz to ja to wiem, tylko widzisz, ja nie grałem na przykład w tutorial, ja po prostu od razu na żywca poleciałem, wiesz?
Ale ja też nie grałem w tutorial. Ja przeszedłem może dwie misje potem, bo mi się już znudziło tak czekać na te upgrade'y.
Ja w ogóle nie grałem misję. Ja od razu na żywca poleciałem. Dlatego widzisz, to właśnie wygląda jak wygląda. To będzie inaczej wyglądało, ale to jest, to jest, no... Mi się śpieszy myślisz z tym.
Właśnie to.
Dobra, bo mi się zaraz miejsce skończy. E, wiecie już jak grać. W następnym filmiku pokażę wam jak skonfigurować port wybrany przez was. No i wziął, postawił sobie ten.
Ale po co?
Na chusteczkę to stawiasz.
E, no właśnie na ziemię. Em, ale ty mi wyjaśnij, po co przy- zmieniać port?
Jeśli ktoś by chciał, bo na przykład czasami są, ktoś już ma jakąś grę i te porty są używane.
Aha, na tym port. No ale one są przeważnie inne.
No dobrze, nie zawsze.
No dobrze, masz rację.
Oczywiście, że mam rację, no fucking <laughs> dziwny. Dobra, to do następnego razu. Jeśli macie jakieś pytania, komentarze, proszę pisać. Konto... Boże święty, dzidzia, no. <laughs> Eee, link do kanału na YouTube White Pastora będzie pod filmikiem. Do następnego razu i cześć.